No elo, elo.
No ale spoko, no później też.
Elo.
Masz ostatnie pół godziny w challenge'u, żeby
Czy będzie farbowanie północy? Zależy.
Zależy, czy suchar przegra.
Jak suchar będzie ostatni, to nie. Ale jak ktokolwiek inny, to będzie.
Ktokolwiek inny to ty jak coś.
No, to ja, albo ktokolwiek inny, no. Tak gówno. Co jest?
Nie wiem, czy przeję tam prawą.
Co się stało? Mam nawiedzony...
Jest forteca po lewej.
Jak to się stało, kurwa? No, chyba nie zmutował nas chyba.
Bo będziesz tradował z tymi świniami, co po Soulsandzie chodzą.
Rozpad rodziny.
O, jeszcze tylko 3,5 godzinki.
Masz, zrób.
No.
Ej, dobra, wypierdolmy Wysockiego we trójkę na czas, co?
No.
VYSOTZKY jesteś jeszcze?
No, wyjebek, kurde, strakule, nie?
Chujowe, kurwa, te stroje są.
Nie no, dawaj Bridżyka.
Nie, nie, nie.
Dawaj, Luki, no. Przez chwilę chociaż, trzy bloki.
Dobra, Dobra.
Szybkie. Kurwa,
No i chuj.
O kurwa, aż sam wyskoczyłem.
Nie, dobra, to i tak utrezę.
A ja pozwoliłem na to, bo to i tak skip był.
No skip, skip, no. Dobra, jeszcze 3 godzinki MC, nie?
No to pod naukę można zagrać Sida.
3 godziny do końca pod naukę.
Haha.
No idę siku, idę siku.
O, dobrze, dobrze.
Szybkie z dwóch. Siku, nie?
Ty dolecę łódką na mnie? Dobra, uwaga.
Aha, Kurwi na mnie.
Dobra, bez, nie?
A, bez wychodzenia.
O kurwa. O kurwa, nie mogę, no! Nie doleciałbym bez, nie doleciałbym bez.
N, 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 Dobra, Nie jest.
N, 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 N,
Cofaj, cofaj!
No, 300 C, no musi być.
No, gdzie
Ja pierdolę, ty suchar trolujesz, kurwa. Trolujesz, nie?
Znowu zjechał?
Kurwa, uderzyłeś kusznika, mówię uderzyłeś kusznika, strzelam w ciebie, mówię cofaj.
Ale nie Kusznika.
Rada już traci, kurwa, ten.
Dobra, jest.
Brakło jedzenia, wiesz co, trzeba było się przespać tak naprawdę.
No to ma basen i fortecę obok?
Tak,
Kurwa, to siódmy raz, ósmy raz dzisiaj.
Gramy.
Nie no, Bóg naprawdę chce, żebym ja to przejechał. No, czy mu daję takie seedy co chwilę.
Kurwa, suchar, takie seedy dostajesz, w końcu coś wykorzystasz.
No tak, przecież zostało jeszcze czasu.
Jest basen, forteca obok, dobra. No to co, wpierdam w lawę, czy mnie k***a zabijają pigliny? Nie wiem, no dwie opcje.
Czekaj, bo mnie tak rozśmieszy Luki, kurwa.
W minutę masz stąd wyjść, nie obchodzi mnie to, jak to zrobisz.
Ale o czym ty kurwa mówisz?
No, spokojnie przecież.
Bo nie będziemy hotelu dzisiaj budować.
Na luzaku, co ty, sucharitka.
Patrzcie, dzisiaj nic się nie stało.
Dobra, nie Tylko.
Wyjechał się, wyjechał się.
Odechciała mi się. Tyle rzeczy się w tym Minecrafcie nagle dzieje, kurwa, w tych wszystkich fasjonach.
Ojejku, jejku, ale jestem k***a biedny. Siódmy resp, kurwa, taki sam.
No suchar miał 7, no to chyba się da.
Jak dam jeden dobry seed, to ja go nie zmarnuję.
Dzięki za follow, siema.
Mamy jeszcze czas na naukę. Mamy jeszcze tak z godzinę na naukę i w ostatnią godzinę wbijamy top 1 się zesrają.
No masz statek, to jest ten seed.
Ty się obudź, bo się właśnie chyba zesrałeś, kur...
Jeden blok i zanurkuj. Twoim największym przeciwnikiem są twoje ręce dzisiaj.
No dobra, ale to wiesz, nie, to nie jest moja wina. Tak, Się urodziłem.
<laughs> Dzisiaj.
Jak ci się dzisiaj suchara coachuje?
Zajebiście.
Żadnych zastrzeżeń?
Tak? Tak? No tak szczerze?
No tak szczerze jest dramat, ale to już nie moja wina. Panie Boże, daj dziewiątego faściona.
Do dziewiątego, ósmego.
Tym razem jest
No dobra, tepnij, bo tam i tak jest czwarta część.
Wierzący.
Jest jeden szkielet, nie trafi tego. O mój Boże.
O kurwa, pigmena trafiłem.
Kurwa, kurwa.
Ty, <laughs> Lala siedzi z krzyżem na streamie, rozumiesz to?
Samego końca, wiesz tam, no.
Jo, ja też próbuję wszystkiego. Składam ofiarę. Ofiara z krwi i kości.
Co pan najbardziej lubi?
Ten mały też, ten mały też.
Ja preferuję i morfin.
Tylko mały. Wystarczy. Zakopuj go szybko.
Dobra, kurwa, te małe tylko, no.
Kiedyś coś razem przyjebiemy z fartem mordeczko.
Ja piszę Prejgę na czacie Lali.
Ofiara. Dla bogów speedrunów, no.
Trzeba było to zrobić.
Ja, bo jeszcze żyję, jeszcze żyję. Trzeba przecież skończę dychać. Dobra, już. Ofiara złożona, proszę.
Szkoda.
A się na pewno. A dowód trzeba dać, napisał Zachi.
Ja pierdolę. Nie wiem, 10 statków, kurwa, no.
No ja pierdolę,
To ten żółw jebany się mści. Trzeba było tą matkę zabić też. Tego żółwia.
Dobra, jest, wejście 3 będzie git.
Idę siku, idę siku.
Rozwal tą skrzynkę. Co ty robisz, kurwa? Rozwal skrzynkę i biegnij na dół.
Kurwa, mać!
Co ty robisz, kurwa?
Ty rozwal skrzynkę, a ty się kurwa budujesz do góry.
Bo mówisz- Nie, bo mówisz...
Kolejny, kurwa, seed.
Czekaj.
Zjebał to?
Bo mówisz, żebym lutował, a potem żebym rozwalił.
Wyjebie się. No.
No tak.
Ja nie załapałem zmiany.
Lala już nie wytrzymuje.
Cały statek, dara młody, wypierdalaj, to mój statek.
Nie, mój, kurwa, ja pierwszy będę.
Dobra,
Ty, wyglądasz, jakbyś do mnie naprawdę leciał, do pustyni.
No, zawsze.
Statek tak samo jest złożony, kurwa.
Rzeczywiście, co
No.
Spokojnie.
Dawaj, kurwa.
Dawaj.
Szybko płyń, no!
Zostaw perły na dwa staki.
Leć.
Nie no, bez podjazdu jesteś. Pierdalaj z mojego statku, no.
Dawaj. Kurwa, zdąży, pierwszy będzie.
No jak pierwszy, kurwa?
Nie skipuj kurwa, najlepsza nuta.
No zobaczymy, nie?
No będzie pierwszy, no.
No kurde.
No będzie, szybciej jest idę.
Dawaj, będzie remis. Patrz, ukradnie żelazo mu. Całe żelazo mu.
Kurwa jebana, no.
No
No kurwa, zajebał! Zajebał mi, no!
No i git.
Godzina, równa godzina.
Czy mamy gwarantowane dwa fastiony, spokojnie.
Dobra, wiesz co, chuj z tamtym seedem.
500 kratek. 137 czwarty offset.
Samy 100?
Nie, nie.
<laughs> Ja pierdolę, nie, nie, nie.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, chuj z tym ranem, resetuj.
No dobra, resetuj to chuj, 500 kratek, ale No mi też, mi też, mi też.
Mi kurwa ulżyło, ja pierdolę.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, co ty, co ty.
Nitki są.
Jak zdawuje szybko i dostanie percza.
Nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, co ty gadasz w ogóle?
Nie ma?
Do reseta, do reseta.
No, nie wiem, czemu to gra jeszcze.
Błagam.
Nie wiem.
Nie robi preemptive.
Dobrze.
O mój Boże!
Kurwa nie, proszę!
Chodzisz. Wszystkie jakieś
18 na liczniku, spokojnie, jeszcze tylko półtorej minuty, półtorej minuty.
No dobrze, dobrze, już.
Minuta, minuta, proszę, tak. Żebyś nie zdążył.
Ale on dostanie.
Cicho, cicho, cicho.
Kurwa, to proszę cię.
Nie, nie, nie dostanie, nie dostanie.
Czas spierdala, No, stresik, stresik.
Łapa, łapa się chwieje, łapa się chwieje w chuj, nie? Ale łapka, suchar, ty.
Łóżka, łóż i patrz za siebie.
Ale trzęsiawę masz, co?
Dobra, pa, ile już tu czasu spierdala.
Patrz za siebie.
Ty, ile smok umiera?
Nie, nie, to się nie, nie, dobra, ja pierdolę, ale mi serce
Też myślałem już, no.
Jedzenie.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma, już nie ma, nie ma szans.
Już nie będzie.
Dobra,
Dobra, łatwo, kurwa. Resetuj to.
Dobrze, resetuj to, resetuj, już nie ma pecza.
Kurwa, dobrze.
Kurwa, no.
No ja nie wiem, ja nie jestem w stanie nic już wycisnąć tu, kurwa.
No, Krawcie, wracaj tutaj do gameplayu. No dobra, zobaczmy, zobaczmy tę porażkę jeszcze, zobaczmy to, nie?
Dobra, dobra,
I tu.
Oj, kurwa, może sobie popatrzeć, kurwa, że sobie pobije PB, kurwa.
Ja pierdzielę, ale...
Ekstra. Ej, nie pierdol, że on nawet sub 20 nie bije.
Ale serce mi biło jak powalone, kurwa.
No ja też się zastresowałem, kurwa.
No trochę też, ale... Ja wiedziałem, że to zjebie.
Kurwa pierdolona, ile będziesz latała?
Nie. On jest wjebany w ścianę. Nie, proszę.
Dobry design, Krawcior.
Ale, kurwa, go nie zabiłem.
Dobry design gra.
Bad height.
Słuchaj, nie wiem, czy mi się nie kończy zaraz.
To ci... Nie kończyć się, jeszcze nie. Niech dropnie i wychodzimy.
Nie, proszę! A, wiedziałem, kurwa, wiedziałem! No nie dał rady, no. Ale dropnął akurat.
To się odpierdala, to jest 50 minut do końca, nie?
Nie, to musi być-
Czary Mary, byłeś czarny, teraz jeszcze jest normalny. Cześć młody, mam pytanie, wolisz Ukraińców czy Nigermanów?
No ja i teraz ja jestem top 6.
Nie, sorry.
Kropidlak czarny, Aspergillus niger, potocznie czarna
W jakim sensie?
Nie, no, kurwa.
pleśń, gatunek grzybów z rodziny
Bo jest półpłytka, przez to nie mogę wpłynąć do żelaza.
Sorry.
Dobra, to będzie to.
Gara, a suchar to wpierdala.
100%.
Król może być tylko jeden.
To mam pomysł, kurwa.
Nie, już.
O, nie, mam pomysł.
A tu jest coś.
Dawaj.
No masz.
Jej, wysuwa się!
Może było, może nie.
Tam dalej.
Dobra, już nie wiem, skąd trafił.
Ale dojście do
Tak sobie rozkmianiam, że jak suchara by przefarbował na czarno, to byłby Nigeroza.
Tak.
Nie, no kurwa. Sorry.
Kurwa, 10 minut, daj!
Wiesia, o, wie... Ej! O.
Dawaj, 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 jest kill, jest kill, jest kill.
To w końcu jakie są kary za 2 i 3 miejsca?
Koniec, koniec czasu.
Nie no, jeszcze kilka sekund zostało.
Ostatni seed suchar.
59 jest, no.
59 miało być.
No ale 59, 59, no nie przed północą.
No oczywiście, że tak. Na wallu, na wallu.
13.
Co jest?
Chuj z tym. Koniec MC. Jebać to. Oni tak to nie pobiją.
dobra. I zakup tam.
Dobra, to mój ostatni seedek, tak?
Przybywam z
Na górę, na górę lecimy do skrzynek. Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu.
A potrzebuję skrzynki, ja mam wszystko.
Ale na górze jest teren.
A.
Po prostu.
Nie!
Nie tu.
Goni miecz nie. Nie.
Co?
Kurwa, czemu ten jeden akurat? Drugi mnie nie bił. No. Kurwa!
Dobra, mamy luki zabezpieczone.
chuj, koniec.
Suchar na ostatni nether.
Tak,
No młody, tylko ty jesteś zagrożony, nie?
No to musi iść Bastion, no nie?
To jest ten seed.
Co on za portal robi? Z 2 na 1?
Nie ma.
No, Nie ma, nie ma!
Nie ma.
No.
Nie ma, koniec!
Nie ma, koniec! Dobra, pod naukę jeszcze, nie ostatni.
Większą no jasne.
Pod naukę.
Naukę.
Czekamy na ostatni reset suchara, ostateczny.
Ach, koniec.
Biegnij,
Ale dziwnie, dziwnie się czuję.
Nie chcemy teraz jakiegoś losowego seeda zagrać we trzech?
Nieźle
Ten wodę od rankeda i będziecie mieć
Koniec!
Jednego możemy.
No cóż, niestety. No ja?
Kurwa, to prawie na początku zrobię ten czas, patrz.
Ja mam na przykład.
Bez zmian. Najwięcej dni jako top 1, no pa. 19 dni na topie. Najwięcej dni jako top 4 suchar, 17. Najmniej dni jako top 1 Luki, 1. <laughs> Kiedy? A, 50.
Walka była dobra.
50 01. No tak.
Najmniej dni jako top 4 młody.
Najmniej dni jako, no.
Co będziecie grać?
Dużo żarcia.
Jednego seeda we trzech?
Tak.
A, no, no, dobitkę.
Sprawdzić.
No, 1 na 1 na 1, no.
Dobra. 3, 4, start.
Gdzie ten kurwa statek zajebany?
Jeden statek, kurwa. No, dobra.
Kurwa ty! O jest. Dobra, dobra, dobra.
Ale lecą, lecą, lecą.
Macie w chuj złota. Zaraz obok jest ten. Zaraz obok jest
A czemu ja to zrobiłem? Ja pierdolę!
Dobra, lodzi.
A ja odpierdoliłem, ty!
O Boże, musimy ten turniej zrobić, przecież to będzie...
Dobra, nie wiem, dobra, tak, stracę, strawcę, nie?
Ja mam już pływam do netheru.
W bastionie od 2 minut.
Kurwa, wyjebałem się kiedy!
RTA się tu liczy.
Pauzować, kurwa.
Dobra.
Możesz sobie pauzować, ale kto pierwszy kończy real life.
To tak nagle mi wszystkich laguje na DC.
Właśnie mi
też.
No, Discord się zepsuł.
Najpóźniejszy nether.
Ja wam tylko powiem, że czas na tym seedzie gościa, który zrobił, to 8:37.
Gdzie są moje ten, ziomy?
Ja pierdolę, co tu się odkurwia?
Ty, nie mam pigmentów żadnych, no!
No kurwa! Jak ja mam tam teraz wrócić?
Albo wracasz, albo resetujesz.
Blokowały się o coś chyba.
Co ja robię?
Ja pierdolę, dobra. Daj, na reset, kurwa. Jak się robi recreate'a?
Ja jestem kurwa UFO.
Ja pierdolę, no.
Jaki jumpscare.
Czemu on tak skoczył, kurwa, wysoko? Co on odjebał? Nie, to jest reset, kurwa, co oni <laughs> robią? Dobra, proszę, proszę, kurwa, proszę, daj mi przejść. Proszę. Nie! Nie, ten mnie chytnie. Co dziwka, no! No jebać tego seeda, nie chcę jakoś innego zagrać? Dobra, podejście numer 3 do tego zjebanego bastionu.
To jest jeden z najłatwiejszych seedów w ogóle z rekordów świata ostatnio.
Ten dyk, ten dyk. Ten dyk.
Co jest, kurwa?
Co jest? To był blind? Dobra, Luki, ty oglądałeś. Reset, kurwa, seeda, bo Luki oglądał tego seeda już wcześniej.
Ale będzie perch race.
Cyk, cyk,
Się nigdy nie kraftuje łóżek.
Dobra, chuj z tym seedem, gramy następnego, gramy następnego.
Wiem, ale odjebałem
Dobra, Luki, lepszy perch musisz, nie?
No i kto pierwszy dostanie percha?
No jak to jeszcze zabije smoka.
O!
No, Luki, dawaj, tylko nie zjeb.
A,
O kurwa, wyjebałem łóżko.
Nie no, czemu to się uda, kurwa.
Tak, kurwa, Ja pierdolę, ty nie miałem pod dwójką łóżka.
Ej, nie, ja pierdolę!
Dobra. Nowy seed, nowy seed, nie będę tego grał.
W lewo czy na prawo?
Do dupy, kurwa, do dupy, do dupy, do dupy, do dupy, do dupy.
Tak. Nie coś kody się pyta, do dupy idziesz.
Graj sam, no co kurwa?
Dobrze powiedział. I tak by poszedł.
Nie, proszę. Dobra, kasuj to, kasuj to z ekranu.
No, no. Dobra, nikt nie skończył.
Dobra, obroniony.
No, dawaj kolejnego, dawaj kolejnego.
5, 4,
Tak kiedyś zrobić, albo zaraz.
2, 1, start.
O kurwa, już?
Kurde.
Nie, proszę, zostaw mnie. No kurwa, napadli mnie.
Ja pierdolę, proszę. Proszę, kurwa. Dobra, nie, nie chce mi się, pierdolę. Nowy seed, nowy seed, to chuj.
Manhunt coacha VSXC? Jak działa ten manhunt z ludźmi?
Wy nas gonicie i my musimy przejść grę. A wy możecie umierać ile razy chcecie, a jak ktoś z nas umrze, to odpada całkiem z gry.
O, jest, brzmi spoko. Żeby nie trafić w lawę, nie? O kurwa, jebana! No. Nie, no i klekocony! To za kurwa, no jebać się! Jebać te seedy! Co to miało być, kurwa, no?
Oj, oj.
Zabiłem się, chłopaki.
O, dobra. Kurwa i Luki na prowadzeniu, no ale to jest...
Ale to mi się chyba nie chce grać w takim razie.
Ja też dopiero zacząłem. No do netheru wchodzę. Ty wiesz może grać ile perełek jest w portalu?
No wiem.
No
No wiem.
Na turnieju ogółem gra się najczęściej na 7 pałek.
więcej czy mniej niż dwie? O, dobra, jebać to.
I kurwa, najlepsze jest to, że w przyszłym tygodniu jadę na narty w góry, także wypatrujcie, kurwa, zielonych włosów.
Kurwa, jeszcze wioseczka? O!
No kurwa.
Ja pierdolę, to jest u chłopa w chacie, ale jaja.
Bo w piwnicy.
W piwnicy Kitra Stronghold, co za gościu w ogóle.
Dobra.
Miałeś, nie?
Co ty robisz?
No, o kurwa, ja wiem.
Patrz na niego 5 godzin może.
Ej, użyj szybko, czemu nie użyłeś od razu?
Używam! Kliknąłem, dobra, koniec.
Dobra, dobra, jeszcze mam szansę.
Kliknąłeś, no. Dobra. Dzięki, koniec
Dobra, jeszcze
No i super, wygrał.
MC.
Dobra, koniec MC, dzięki.
Koniec
Halo, no kurwa, no halo, halo.
Kurwa, mogłem grać
A, z tym.
Gramy, kurwa.
coś,
Wiesz co? Ja tak się zastanawiam, czy on sperczował, czy on zbejtował, kurwa, i patrzę, on wali kręciołkę w dół, nie?
Gramy, gramy.
Jeszcze złą perłę.
Kurwa, dwa razy mogłeś wygrać Luki. Ale może, o, skiny może sobie
Zdąży! Czy zdąży?
Może sobie zacznę tego?
Wal, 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 wal! Dobrze.
No, tak miałeś takie zrobić, kurwa.
Co?
No, insta łóżko.
A klikałem, przysięgam, no. A niestety nie pykło.
Jakie łóżko!
Ale łatwo.
No i top jeden. Brawo, suchar.
Brawo.
No i dwie wygranki, no kurwa.
No i nagroda na Dirta.
Dwa razy
No, no.
Gratulacje.
Oficjalne wyniki, Dawina czwarty, ja trzeci. Luki drugi, Draku pierwszy.
Aha!
Koniec na dzisiaj. Co? Dzięki za dzisiaj. Widzimy się w środę. Pa, pa.